Perspektywy faktycznie ta żałoba, która jest przyjęta u nas, że to jest rok, to tak jest, bo jest Dzień Dziecka, który już jak nie masz rodziców, to inaczej przeżywasz, jest Dzień Mamy, Dzień Taty, są urodziny, pierwsza gwiazdka, pierwsza Wielkanoc, gdzie jest to puste miejsce przy stole, ale później jak już zamykasz ten cykl i gdzieś sobie to w głowie poukładasz, no to faktycznie to życie toczy się dalej, ale w tych pierwszych dniach pewnie ciężko jest nam sobie wyobrazić to życie, nie?
Mhm. Poruszyłaś bardzo interesującą kwestię takich rytuałów wokół naszego życia, roku, ale najpierw z tej mojej działki psychologicznej.
Mhm.
Żałoba ma fazy, mówiąc tak bardzo konkretnie, tak?
Tak.
Etapy. Czyli wyobraźmy sobie, że tracimy kogoś najbliższego i jest ten taki pierwszy moment szoku, niedowierzania, to słynne to się nie dzieje.
Mhm. Tak. Ja jeszcze takie coś podpowiem z własnego doświadczenia, że masz takie zdziwienie, że tobie się coś zakończyło w życiu, twoje życie masz wrażenie, że się kończy, ale świat się nie zatrzymał.
Mhm. A słońce dalej wschodzi.
Słońce świeci, tu ktoś kupuje kawę, tu ktoś jedzie do pracy, ktoś do ciebie dzwoni, coś od ciebie chce, a ty masz takie wrażenie, że przecież to już jest koniec.
Mhm.
Ale nie ma tego końca, nie?